Codzienna dawka żużla. Sporo się dzieje w Łodzi. Janusz Ślączka nie jest już trenerem Orła Łódź. Powodem nie była tylko porażka ze Stalą Rzeszów. Szybko wyszło na jaw, że w polewaczce siedział Maciej Jąder, który został nowym trenerem Orła. Nie brakowało głosów o sabotażu, ale dyrektor klubu Jan Konikiewicz tłumaczył podczas kolegium żużlowego, że Ślączka miał pełną decyzyjność przy przygotowaniu nawierzchni i mógł w każdej chwili zatrzymać polewanie toru. Takiego sygnału jednak nie było. Według Konikiewicza decyzja o zmianie trenera to efekt wielu tygodni nieporozumień i braku oczekiwanej współpracy z zawodnikami, zwłaszcza z zagranicznymi, gdzie komunikacja miała być problemem. Trener miał też zostać odsunięty od przygotowania nawierzchni przed meczem z Unią Leszno, gdy tor na treningu przypominał kartoflisko. Kulisy meczu w Krośnie? Klub chciał trening na długim owalu. Trener upierał się przy Łodzi. Ostatecznie drużyna pojechała na próbne kółka do Lublina i dzień później wygrała w Krośnie. Nowy sztab to Maciej Jąder i Hans Andersen, a decyzje, jak mówi dyrektor, zostały przyjęte z entuzjazmem przez zespół. Zawodnicy już wcześniej mieli wystawić żółtą kartkę poprzedniemu sztabowi w anonimowej ankiecie. Dla mnie to wszystko jest po prostu słabe. W żużlowym świecie znów iskrzy. Tym razem na linii Castagna polscy działacze. Szef światowego Speedwaya oskarżył PZMOT o nepotyzm, wskazując na rzekome nieprawidłowości w organizacji Mistrzostw Europy. Polacy długo nie czekali z reakcją. Piotr Szymański z FIM Europe odpowiadał faktami. Mówił m.in., że na 64 miejsca w eliminacjach zgłosiło się 67 zawodników, więc mówienie o faworyzowaniu kogokolwiek jest nie na miejscu. Szymański tłumaczył też, że system czterech rund eliminacyjnych daje szansę nie tylko zawodnikom z mniejszych krajów, ale i promuje żużel w takich miejscach jak Brokstedt czy Debreczyn. Co ciekawe, od kilku lat nie on przydziela miejsca. Robi to niezależna grupa ekspertów TRC. W tym roku faktycznie Polska ma 5 reprezentantów, ale trzech z nich utrzymało się dzięki wynikom z zeszłego sezonu, a dodatkowe miejsce przypadło Szymonowi Woźniakowi po wycofaniu się z zawodników z innych krajów. Podobne przywileje otrzymały na przykład Łotwa i Słowenia. Warto też przypomnieć, że to właśnie Polacy od lat rozwijają młodzież, ściągając adeptów żużla z całego świata do Torunia i tworząc U24 Ekstraligę, która daje szansę chłopakom z mniej żużlowych krajów. Castagna w wywiadach umniejsza wkład PZMOT-u i przedstawia ich niemal jako zagrożenie dla dyscypliny. Tymczasem myli się nawet w liczbie krajów zrzeszonych w FIM Europe. Tych jest 50, a nie 33. Wybory coraz bliżej, a atmosfera robi się coraz bardziej napięta. Pytanie, czy padną kolejne zarzuty, czy może w końcu zobaczymy działania na rzecz rozwoju Speedwaya na świecie. Już 2 sierpnia ósma runda cyklu Speedway Grand Prix. Tym razem walka o tytuł najlepszego żużlowca świata przenosi się do Rygi. Na łotewskim torze z dziką kartą pojedzie Jewgeni Kostygow. Będzie to jego debiut w cyklu Grand Prix. Kibice w Rydze z pewnością liczą, że 29-latek pokaże się z dobrej strony. Choć w przeszłości był już rezerwowym w Daugavpils, to dopiero teraz dostanie realną szansę walki z najlepszymi na świecie. Kostygow w tym sezonie robi świetną robotę w barwach Lokomotivu Daugavpils. W reprezentacji Łotwy to też ważne ogniwo. W tym roku pomógł kadrze awansować do finału Speedway of Nations w Manchesterze. Czy dorówna swojemu byłemu klubowemu koledze Andrzejowi Lebiediewowi i znów da łotewskim kibicom powody do dumy? No będzie ciężko.